Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z PCMA, etap numer 9. Ostatni etap przed dniem przerwy z Cluses do Tignes, Tignes, nie wiem, 146 km. Górka znowu, znaczy są góry, ale tym razem będzie finish na górze, a nie na zjeździe. Także spoko loko, lecimy. Zostały nam 2 km do szczytu Col du Pré. I no powiem wam, że ucieczka to sobie zrobiła ładną przewagę. 15 minut mają skubańcy, a znajdują się w niej też tacy zawodnicy, jak choćby Sergio Luis Henao, który ma 12 minut straty, także no troszeczkę, kurczę, tutaj będzie ciekawie, będzie ciekawa ta gonitwa. No i druga sprawa, Uran minus 4 forma dnia, także on tutaj, kurczę, no coś mi się wydaje, że będzie walczył o pozostanie w tym peletonie na samym szczycie. No i co, miejmy nadzieję, że jakoś to dojedzie do tej mety bez żadnych przeszkód i jakoś się to pozytywnie dla nas ułoży. No i dobra, lecimy dalej. 16 minut przewagi ucieczki. No okej, rozpoczęliśmy ostatni podjazd pod Mont de Tignes. Tak on wygląda, 21 km ma, także no długi, jest długi. Ucieczka, no chociaż tyle, że ta strata nie jest tak duża, to jest 12 minut, także na mecie to może być tego troszeczkę mniej. Miejmy nadzieję. Uran no troszeczkę został. Pasuje, żeby się jednak przebił do tego przodu, bo tu zaraz mogą ataki pójść. Kontrataki, które będą czatować, znaczy będą próbowały odebrać mu żółtą koszulkę. Dajesz, Ikita. Masz formę dnia plus 4, także ty tutaj powinieneś coś zdziałać. I lecimy, jakiś tam pociąg jest stworzony. Mamy Paulesa i Valgrena, potem jest Ikita, no i na samym końcu Uran. Także no miejmy nadzieję, że tutaj dojedziemy bez strat w peletonie. Przede wszystkim Uran, który no z tą formą dnia minus 4, no to to jest kompletna tragedia. No ale druga część tej góry jest bardziej stromsza, także no pasuje te siły dawkować. Zobaczymy, z tego wyniknie. Miejmy nadzieję, że żadnych złych rzeczy tutaj nie będzie. No ale no niestety, no kurczę, ciężko, ciężko tutaj coś działać, jak tutaj na czele peletonu zaczęły pracować. To jest FDJ. No właśnie, no i kurczę, my tutaj gdzieś z tyłu, tak średnio bym powiedział. No i idą ataki, idą ataki, kto poszedł? Pogacar, Quintana, Martin i Simon Yates. No także tutaj jeszcze Fuglsang, Lopez. Kurczę, no nie będę atakował, bo to jeszcze 10 km. Także No ciężko będzie, ciężko. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ostatnie 9 km. Dobra, przebijamy się do przodu. O to chodziło, żeby się przebić do przodu. I atakuje Roglič. No okej, to jak Roglič atakuje, to ja sobie sprawdzę, kto tu zostaje z tyłu. I pyk. Dobra, 8 km. No trzeba to będzie przetrwać. Koszulkę stracimy zapewne. Tu ładnie panowie idą, Pogacar i Roglič. Dwóch Słoweńców. A my sobie tutaj jedziemy na spokojnie. Tio Hart trochę zdychał. Mamy tutaj Richiego Porte, Carapaza, Swifta, Quintanę, Martina. No i kurczę, Uran zdycha. Jasny gwint. Gdzie tak forma dnia minus 4 na taki etap? No nie wierzę, no trzeba będzie go doprowadzić i tyle, no. Fuck! Tak dobrze się to wszystko układało, to nagle teraz kicha totalna. No nic, no i Kita będzie prowadził Urana, no ale za wiele to tutaj nie zdziałamy. To tu jest jeszcze z przodu. No nic, no to zrobimy sobie taką przewagę i może to jakoś będzie rozłożone. No już mają minutę przewagi, no to to już jest po zawodach. Niestety, no Uran nie wstrzelił się z formą dnia. A Dylan Teuns, właśnie wczorajszy zwycięzca ósmego etapu, na odcinku wygrywa dziewiąty etap. No to prawie, prawie zbliżone wyniki. No dajesz Uran, dajesz mordo. Jeszcze troszeczkę. 4 minuty mają ci panowie, także no trochę kicha. Zobaczymy, ile to będzie finalnie. 2,5 minuty. Jasny gwint. Dajesz mordo. No ciśnij, no. Ja cię kręcę. 2,5 minuty stracą. O fix. Jak słabo. Sprawdźmy wyniki, ale to będzie... Ajajaj, jak słabo. Dobra, Cavendish ostatni przyjeżdża. A jak to się ma w generalce? Bo no ciężko. Kurczę, 2 minuty straty. Mamy Rogliča, Pogačara, Urana. Dalej jest Thomas Woods, Yates. No i w sumie tyle. No, ci są najmocniejsi. No Nibali raczej nam nie zagrozi. Uran ma zdecydowanie lepsze góry. No ale cóż, no straciliśmy koszulkę lidera, straciliśmy mamy 2 minuty straty do Rogliča i ponad minutę do Pogačara. No tak się to póki co układa. W punktowej Van Aert prowadzi z dużą przewagą. Dalej w górskiej Teuns, w młodzieżowej. Młodzieżowa. Pogacar przed Ikitą i w zespołowej prowadzi Ineos. Dobra, zobaczmy, jak wygląda 10. etap.
Etap sprinterski, może Cavendish coś pokaże, zobaczymy, jak to będzie też w realu, ale to dopiero we wtorek, także dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że ten tydzień Tour de France codziennych odcinków się Wam podoba, bo dla mnie to już jest ciężko, ciężko się zaczyna robić, kurczę, nagrywać codziennie te odcinki. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka, cześć!